Musiały ze sobą współpracować.
To już 11. edycja. Ciekawe, kto nas w tym roku zaskoczy. Sam widzisz, że nie jesteś gotowy na ten program.
Jakby widział, to by nie przyszedł. Mam się patrzeć prosto w oczy pani Asi, że jest szansa, że się zakocha.
Ciekawe, czy single.
Ale ty nie jesteś single.
Ale jestem w Polsce.
Twarz masz piękną. Niesamowite niebieskie oczy.
Zielone.
Nawet oczy niebieskie sobie zasłaniasz.
Zielone.
Zielone? Te oczy mają coś w sobie. Niebieskie.
Zielone.
Jest!
Top Model. Nowy sezon od środy o 21:35 w TVN.
Odkryj wyjątkową intensywność czekolady Lindt Excellence. Niezrównane mistrzostwo Maître Chocolatier Lindt. Excellence. Od Lindt.
To jak, panowie? Będzie na jutro.
Raczej za tydzień.
Praca bez odpowiednich narzędzi w firmie jest bez sensu. Otwórz konto firmowe i zyskaj pomoc księgowej, łatwe wystawianie faktur i wiele innych. mBank. Przedsiębiorco, zyskaj.
Mega okazje remontowe.
Z Castoramą.
Farba Magnat.
62,98. Gres.
69,98. Czy drzwi?
Za 398. A tylko do poniedziałku dostaniesz aż 40% rabatu na drugą dowolną farbę kolorową.
W gorącej loterii Almette wygraj Ekodom w parze z Ekosauną i codziennie 7 razy po 1000 zł. Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod i wygraj Ekodom w parze z Ekosauną. Poczuj smak życia z Almette.
Ale ludzi przyszło.
No, nieźle po Polsce muszę się nachodzić.
Może pójść z tym do netu.
A to wyjdzie?
Z nami? Pójdzie. To tam. Materiały tu, szkolenia tu, doświetlamy i gotowe.
Jakoś dziwnie tak bez ludzi.
Są przed ekranami. Jeszcze więcej przyszło.
I o to chodzi. Zapraszam was do Marszu po Mistrzostwo.
Doradzimy i zbudujemy Twoją stronę internetową jak ponad 30 tysiącom przedsiębiorców. Winet, Twój doradca internetowy.
Dbaj o to, na czym Ci zależy. Dzięki pralkom Electrolux Perfect Care z unikalną szufladą Universal Dose. Gwarantuje optymalne rozpuszczenie się kapsułki, umożliwiając skuteczniejsze pranie nawet w niskich temperaturach i krótkich programach. By Twoje ubrania dłużej wyglądały jak nowe. Kup pralkę Electrolux z systemem Universal Dose w zestawie z suszarką, oddaj minimum 10 kg używanych ubrań i zyskaj nawet 1200 zł zwrotu.
W każdym wieku masz coś ważnego do zobaczenia. Przyjdź do Vision Express. Dostaniesz tyle zniżki, ile masz lat, plus 200 zł. A na okulary progresywne zniżkę liczymy potrójnie. Do zobaczenia w Vision Express.
Wiele osób powie ci, jaka masz być. Ale ty wiesz najlepiej, jaka jesteś. Wyjdź przed szereg i zabierz ze sobą innych. Przestrzegaj zasad, ale tylko własnych. Trzymaj się przyjaciół.
A nie schematów. Bądź wyjątkowa. Bo chodzi o to, żeby być sobą. Deichmann.
Aby zostać mistrzem świata, trzeba najpierw zostać mistrzem swojego podwórka. Orlen tworzy szanse dla przyszłych mistrzów, aktywnie wspierając polski sport.
Ty możesz dać szansę mistrzowi twojego podwórka.
Wejdź na nowy portal i.pl i zgłoś swojego kandydata.
Poniedziałek. Taki ospały i nerwowy jestem.
To nie poniedziałek, to może być niedobór magnezu, a na to jest lek Magnefar B6 Forte.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Zaczynają brać sprawy w swoje ręce, ale wciąż potrzebują wsparcia. Otwórz nastolatkowi konto z aplikacją mobilną, a w promocji może otrzymać stówkę. Santander Bank Polska.
Gdziekolwiek jesteś, wyrażaj siebie biżuterią Pandora. Każdego dnia odkrywaj niezliczone możliwości noszenia charmsów i baw się stylem. Sprawdź najnowszą ofertę w salonach Pandora i na pandora.net.
Jula!
Tak oszczędzają przyjaciele. 5% z Maxi Friends na Twoje zakupy.
Cześć, to ja, przyjemność. Myślicie, że mnie tu nie ma? A jednak. Tu też jestem, uwieczniona na zdjęciu. Bardzo ładnie. I tu jestem w kuchni. Wiadomo, gdzie są najprzyjemniejsze imprezy.
A teraz cała przyjemność w nowej butelce do recyklingu. Cała przyjemność w pudliszkach.
Smakowita owsiana to delikatny smak owsa połączony z tłuszczykami z ziaren. O poranku idealnie pasuje do świeżych bułeczek i rogalików. Nowa smakowita owsiana dzięki ziarnom.
Sprzeciwiamy się ideologii gender, LPTB, Pokemony.
Radykalnie zabawna komedia. Kryptonim Polska.
Będą dziewczyny? Nie będzie dziewczyn, nie odbierają telefonu.
W kinach.
Och, Ricardo.
O, Ricardo.
O, Ricardo.
Znowu Ricardo? Nie musisz go oglądać, jeśli nie chcesz.
Bo z TV Smart od Vectry każdy ogląda co chce, jak chce Można podłączyć box do telewizora.
i gdzie chce. Albo odpalić aplikację mobilną. Oho, dla was też coś mam.
Oglądaj co i jak chcesz z TV Smart od Vectry. Teraz z internetem światłowodowym za 49,99. Zadzwoń lub wejdź na vectra.pl.
Dobry wieczór TVN, witają Państwa.
Małgorzata Rozenek-Majdan
i Jakub Wojewódzki. Naszym gościem jest
Maciej Musiałowski.
Tak. Kiedyś, Macieju, powiedziałeś takie fajne słowa. Zawsze spędzałem czas z ludźmi starszymi i lubiłem ich słuchać.
I znowu ci się to...
To sobie posiedź trochę.
Okej.
Co chciałeś przekazać swoją rolą?
Moją rolą, wiesz co, no cały ten film...
Dziękujemy bardzo.
Dobranoc, dziękuję, dzień dobry TVN. Małgosia, dziękuję bardzo. Małgosia, jak my byśmy prowadzili Dzień Dobry TVN, to po co nam goście?
Kuba Wojewódzki. Nowy sezon jutro o 22:40 w TVN.
Walka nie czyni bohaterem. Uważaj na siebie w świecie ludzi. Nie zasługują na ciebie. Świat czeka coś strasznego. Skoro nikt nie chce bronić świata, to ja muszę. Ale wszystkich nie uratujemy. Ja to zrobię. Cofnij się. Albo nie. Co ty za jedna? Wkrótce się dowiesz.
Wonder Woman. W piątek o 20 w TVN.
Łączę różne style. Nazywam to Fusion Belly Dance. Jest w tym belly dance, drum i tabla solo.
Najlepszy występ tutaj w tej edycji.
Wyjechaliśmy razem. Wzięłam tylko kostiumy, mojego kotka i pieska. Teraz naszym domem jest nasz samochód. Wyjechaliśmy z rodzicami, ale mój brat został w Mariupolu.
Musisz być ogromnie silna, że znalazłaś w sobie siłę, żeby dzisiaj wystąpić przed nami.
Mam talent. Nowy sezon w sobotę o 20 w TVN.
Zawsze na pełnej bombie jadę.
Wydajemy wszystko, co mamy.
Zawsze idziemy na żywioł.
Nie umie oszczędzać, tak?
Nadchodzi finansowy rachunek sumienia. Nowy program Życie na kredycie. Od 19 września. Od poniedziałku do czwartku o 20 w TTV.
No pięknie pozujesz. Pięknie. Popatrz na mnie. Popatrz.